Komentarz do Ewangelii ojca Mateusza Stachowskiego.
18 lutego 2024 roku. Pierwsza niedziela Wielkiego Postu roku B.
Z Ewangelii według świętego Marka. Duch wyprowadził Jezusa na pustynię, a przebywał na pustyni 40 dni, kuszony przez szatana, i był ze zwierzętami, aniołowie zaś mu służyli. Gdy Jan został uwięziony, Jezus przyszedł do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię.
Bestie, kotlet i Duch Święty. Wielki Post rozpoczynamy tradycyjnie od fragmentu mówiącego o pokusach Pana Jezusa na pustyni. W wersji Markowej mamy jednak dość zaskakujący dodatek. Jezus był tam ze zwierzętami. I choć można byłoby się tu doszukiwać sielankowego odniesienia do raju i bliskości ze zwierzętami, to jednak dwie rzeczy wskazują chyba na coś innego. Po pierwsze, rzecz dzieje się na pustyni, a tam raczej trudno oczekiwać wizyty miłego chomika, radosnego wróbla czy pokornej owieczki. Biblijna pustynia to siedziba złego ducha i miejsce niebezpieczne także ze względu na dzikie zwierzęta, które tam żyją. Po drugie, słowo terion, którego używa święty Marek w lekcjonarzu przełożone po prostu jako zwierzęta, w innych miejscach Nowego Testamentu ma prawie zawsze negatywne znaczenie. Dzikie zwierzęta, gad, chodziło o żmiję, która ukąsiła świętego Pawła, złe bestie, tak metaforycznie określono mieszkańców Krety. Słowem tym nazwana jest też demoniczna bestia w Apokalipsie. Może zatem święty Marek, informując nas o dzikich zwierzętach, nie tyle mówi, że niby oswojone przychodziły do Jezusa, ale raczej, że czyhały na Niego, wietrząc smakowity kąsek. To czyniłoby pobyt na pustyni jeszcze bardziej uciążliwym, bo poza głodem i chłodem, poza atakami duchowymi, Jezus byłby jeszcze nękany przez drapieżniki. Gdyby pójść za tą myślą, to można byłoby pokusić się, nomen omen, o nastawienie się na tę podwójną walkę. Ataki diabła i nękanie przez dzikie zwierzęta własnych pożądliwości.
W nas te dwie siły mogą całkiem sprawnie współpracować. Zły duch z pewnością będzie wykorzystywał nasze nieuporządkowane pragnienia. Niekiedy sami wystawiamy się na próbę, w kółko Macieju analizując i roztrząsając czyjeś słowa, działanie czy jego brak. I tak własnoręcznie napędzamy kąsające nas pokusy. Warto więc pamiętać, że poza złym duchem w Ewangelii wymieniony jest także Duch Święty. I nie tylko gra w tej scenie epizodyczną rolę, ale to On pojawia się jako pierwszy w opisie pobytu Pana Jezusa na pustyni. To On w istocie prowadzi przez te 40 dni. A jeśli jest obecny, to z pewnością będzie podsyłał swe święte natchnienia. Może zatem w tym Wielkim Poście bardziej niż rezygnacją z cukierka i kotleta zajmiemy się gorliwiej wsłuchiwaniem w głos Ducha Świętego.